Cześć, witam was, was serdecznie, z tej strony Przemysław Szmaj, czyli Ciburaszka, jak już wszyscy dobrze wiecie. Moi drodzy, odpalam nową serię na moim kanale. Będą to podcasty z moimi przemyśleniami, z moimi jakimiś tam wywodami. Mm, oczywiście to nie oznacza, że seria z pokazami w Kali Linuxie, z etycznym hakowaniem jest zamknięta, nie, nie, spokojnie. Wszystko będzie nadal funkcjonowało, tylko po prostu wpadłem na pomysł, że e, chciałbym też się z wami dzielić moimi przemyśleniami i właśnie zapraszam was do odsłuchania dzisiejszego podcastu, który też jest oczywiście e, przepisany na moim blogu na w w w kropka e hacker kropka p l jako etyczny. No i co? Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, jeśli podobają wam się materiały, które zamieszczam. No i co? Tak jak piszę z ludźmi na grupie, oczywiście zapraszam was też do dodania się do grupy na Facebooku. Pracuję już nad nowym projektem. Nie będę zdradzał nad jakim, ludzie z grupy wiedzą, także czekajcie też na nowe wideo z Kali Linuxa, a ja was zapraszam do odsłuchania tego podcastu. Generalnie ludzi nie powinno się dzielić na żaden sort, jeśli kumasz, o co mi chodzi. Lecz na potrzebę dzisiejszego odcinka pozwolę sobie nie tyle co podzielić ludzi, a troszkę ich zaszaflutkować na powiedzmy trzy grupy. Pierwsza grupa, czyli ludzie, którzy nigdy nie robili kopii zapasowej. Druga grupa, ludzie, którzy robią kopie zapasowe. I <laughs> trzecia grupa, ludzie, którzy zaczną robić kopie zapasowe. Domyślam się, że osoby z grupy trzeciej mogą się lekko poczuć dotknięte, ale to wszystko wierzcie mi w dobrej wierze. Nikogo nie chcę tutaj urazić, tylko podzielić się pewną moją myślą. W dzisiejszym podcaście postaram Ci się przedstawić kilka powodów, dlaczego właśnie po obejrzeniu tego odsłuchu powinieneś mm, zrobić kopię zapasową swojego dysku oraz wszystkich innych danych, które uważasz za cenne. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, czym jest kopia zapasowa. E, postaram się przytoczyć dziś przykłady z życia wzięte, tak aby najlepiej naświetlić Ci, drogi słuchaczu, problem. Tak, problem, bo ta sytuacja jest w sumie problemem. E, otóż co? Weźmy sobie może sytuację z życia wzięte. E, wyobraź sobie, że jesteś studentem, a jak to bywa, studenci zazwyczaj kasą nie szastają. Co więcej, piszesz swoją wymarzoną pracę dyplomową i w sumie załóżmy, że masz już napisane siedemdziesiąt procent pracy. Niebawem zbliża się termin oddania jakiejś tam części pracy, zapisz, zapisujesz wszystko na dysku, to co masz, zamykasz komputer czy tam laptopa i za jakiś czas wracasz do pisania, bo w sumie przecież nie jesteś jakimś robotem i nie kwitniesz dwadzieścia cztery na godzinę przed monitorem. Przecież jesteś w sumie studentem, tak? Czasem trzeba wyjść do ludzi i spędzić z nimi aktywnie czas, na przykład grając we flanki <laughs> na kampusie. W sumie co? Po jakimś czasie otwierasz swój sprzęt i na twoim pięknym monitorze widzisz właśnie taki obraz, który tutaj zaraz zobaczycie. I krótko mówiąc co? Padłeś ofiarą ataku typu ransomware, czyli masz prze... <clears throat> calutki dysk zaszyfrowany. No i w tej chwili mózg przykładowego studenta dał informację do gaci, że sztabka z brązu jest właśnie praktycznie u bram.
I co dalej? Wyklinanie w głos oraz mruczenie pod nosem, by chciał wywołać deszcz, nic tutaj naprawdę nie pomoże. Albo płacisz, albo zostajesz z zaszyfrowanymi danymi. I z wnioskami jeszcze poczekamy, lecimy z innym przykładem. Poznajmy Jacka. Jacek jest po trzydziestce, ma swoją firmę, magazyn, prowadzi sprzedaż towaru za pośrednictwem jednego z największych portali w kraju. Chyba wszyscy wiemy przykładowo jakiego, nie będę mówił. Każdego ranka Jacek przychodzi do swojego magazynu, uruchamia swój sprzęt, łączy się z systemem, aby pobrać dane transakcji, czyli tam dane klientów, kto co kupił, co gdzie wysłać i tak dalej. Jest to dobrze kręcący się interes, Jacek nigdy nie narzeka. Następnego ranka Jacek mało co nie oślepł, oczy wywaliło mu z orbity. <laughs> Na jego ekranie pokazał się identyczny rysunek jak u naszego wcześniejszego studenciaka, atakujący chce dziesięć razy tyle co studenta. Jacek machnąłby ręką, gdyby nie fakt, że wszystkie hasła i loginy ma zapisane na swoim dysku. Tak, na zaszyfrowanym dysku, a bez tego z innego komputera nawet nie ruszy. W sumie lećmy dalej. Wyobraź sobie, że wczoraj wieczorem pracowałeś normalnie na swoim sprzęcie, oglądałeś Netflixa, Pornhuba, YouTube'a, coś tam posiedzieliś sobie na fejsie i w sumie poszedłeś spać, jak, jak codziennie. A następnego ranka twój sprzęt, a raczej dysk powiedział nara, walnął focha <laughs> i odmówił ci dalszej współpracy. A ty ze złości zastanawiasz się, czy masz go wywalić przez okno, czy możesz zbebeszyć go na części pierwszej i pokazać, kto tu jest szefem. No i w sumie wszystkie save'y z gier, dokumenty i fotki koleżanek poszły się... Dokończ sam zdanie. Niby dzisiejszy podcast wydaje się być kretyński, może poniekąd masz rację, ale czy nie warto się przez jakąś chwilę zastanowić, ile to potrwa, dziesięć minut, a zaoszczędzisz sobie tyle złych i negatywnych emocji? Jakiś atakujący zaszyfrował ci dysk? Mówisz sobie pod nosem, fuck you man, mam kopię zapasową. Teraz weźmy sobie przykład naszego studenciaka. Gdyby miał kopię zapasową, miałby nieskazitelne czyste portki i spokojną głowę, że praca dyplomowa zostanie klepnięta i wszystko będzie git i nie będzie musiał na dodatku skakiwać jeszcze z, z siana. A Jacek? Proces realizacji jego zamówień troszkę się opóźni, ale dalej będzie funkcjonował. Weźmie inny komputer, odczyta dane z dysku i będzie dalej funkcjonował. A ty? No właśnie. Jak bardzo masz cenne dane na swoim sprzęcie i czemu jeszcze ich nie chronisz? Wspomniane we dwóch wcześniejszych sytuacjach to, typ, a, to typowy e, atak ransomware, czyli w mega uproszczeniu. Atak polega na tym, że atakujący wysyła ci syfa, który szyfruje cały dysk, a w zamian za odszyfrowanie żąda od ciebie pieniędzy, zazwyczaj kupę pieniędzy. Niestety coraz częściej słyszy się o takich przypadkach, a nawet o takich, że ktoś nawet może mieć kopię zapasową danych na pendrive'ie. Ale problem jest taki, że podczas szyfrowania pendrive był wpięty do portu U S B, czyli jak łatwo można się domyśleć, pendrive też uległ zaszyfrowaniu.
I teraz można sobie zadać to, myślę, że najciekawsze pytanie. Jak się przed tym uchronić? Hmm, zainstaluj antywirus. Nawet ten najtańszy, naprawdę. Powiem Ci, że w miarę swoich możliwości powinien uchronić Cię przed takim atakiem. Myślę, że <laughs> najważniejsza rzecz, tak jak w tym tytule, kopia zapasowa. Zaszyfrowało Ci dysk? Nic strasznego. Masz kopię zapasową i to Cię chroni. Zaszyfrowało? Ok, robisz format, przywracasz dysk, znaczy przywracasz, przywracasz sobie system z dysku, albo po prostu robisz na nowo i najważniejsze dane masz na dysku. I po temacie. Jak robić kopię zapasową? Jest naprawdę wiele, wiele sposobów. Masz tylko ważne pliki, po zakończonej pracy skopiuj je na dysk zewnętrzny lub na jakiegoś pendrive'a i po sprawie. Cały dysk z plikami, zrób backup na inny dysk, najlepiej zewnętrzny i miej to z głowy. Ktoś mógłby zapytać, dobra, ale jak do tego doszło? Do tego, do tego doszło, że jest dysk zaszyfrowany. No wierzcie mi, opcji jest naprawdę wiele. Może szukać jakichś pliczków w internecie, chciałeś coś pobrać za darmochę, przyjanuszować z podejrzanej stronki. Pobrałeś to, co chciałeś, lecz no, w sumie z drobnym dodatkiem. Inną możliwością jest także fake mail, czyli e, wideo z, z takiej sytuacji, jak wysyłać takie fałszywe maile, jest też na moim kanale, zapraszam do obejrzenia. Mogłeś otrzymać zafałszowany mail od kogoś, kto poczuł się pod twojego znajomego, kogoś z rodziny, kogoś z pracy i na przykład pod twój bank. Odruchowo otworzyłeś załącznik i po chwili zobaczyłeś, że nic się nie stało i zapomniałeś o, o, o całkowicie o temacie, tak? Możliwości jest naprawdę wiele, dlatego tak ważne jest to, abyś był świadom czyhających zagrożeń i myślał to, co robisz w sieci. Tylko ty możesz zadbać o swoje bezpieczeństwo. Nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Pamiętaj o tym. I to byłoby w sumie już dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że to będzie podcast numer zero. Będzie jakiś tam, <laughs> jak to się mówi, zapoczątkuję serię z podcastami. Oczywiście podcastów nie będę tak często wrzucał jak odcinki. Dużo osób do mnie pisze tam na grupie. Nie tyle, na, nie tyle co na grupie, ale raczej na priv, także nadal Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału i dołączenia do grupy na Facebooku. A ja się z Wami żegnam i widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć.